Gratuluję swoim zawodnikom naprawdę dobrej postawy. Gratuluję Legii zwycięstwa, bo na to zwycięstwo zasłużyła, była zespołem lepszym. Gratuluję sędziemu odważnej decyzji. Dla mnie był fatalny. Dziękuję bardzo.
Skomplikował nam się mecz, no bo po stracie bramki tak szybko. Yy, trzeba było odrabiać straty, yy, ale było widać, że drużyna jest w dobrej dyspozycji i odrobiliśmy te straty. A ja mam duże pretensje do zespołu, mimo tego, że wygraliśmy trzy jeden, to po bramce na trzy jeden, mając w perspektywie tyle spotkań przed nami w tak krótkim okresie czasu, zabrakło doświadczenia drużynie. Przy takim wyniku, wynikiem trzeba umieć grać. Rado grał moim zdaniem lepiej w drugiej połowie, kiedy, kiedy już wszedł, że tak powiem, w rytm spotkania. Zresztą Rado jest takim zawodnikiem, kiedy wydaje się, że on sam jest bardzo zmęczony, wtedy potrafi zagrać jeszcze lepiej niż wtedy, kiedy wydawałoby się, że jest w pełni sił i świeżutki. Z Heńkiem będziemy musieli porozmawiać, bo, bo tak nie może być. My mu tłumaczymy cały czas, że drużyna jest najważniejsza. My mu wcale nie zabraniamy tego, żeby próbował swoich akcji indywidualnych, bo potrafi to zrobić, ale nie może być tak, że gra tylko i wyłącznie dla siebie, bo to gra zespołowa. Zdajemy sobie z tego sprawę, że, że to jest problem nie tylko dla niego, ale również dla drużyny.